Siemano! <laughs> What the fuck? Co ja w ogóle powiedzieć? Siemano, jestem... Ha. <laughs> Siemano, jestem Kacper, a to jest preluda. Tylko to jest preluda w częściach, znaczy cała, ale taka goła trochę. Ale w ogóle o co chodzi i dlaczego i co? To jest moja preludka i robię sobie przy niej już od dłuższego czasu. I dość długo zastanawiałem się nad tym, żeby to wszystko nagrywać. I mam nawet ponagrywane bardzo sporo materiałów, jak przy niej działam, ale nigdy finalnie nie skończyło się to jako jakiś film, albo jakaś produkcja, albo cokolwiek, bo było tego tyle i tyle rzeczy nagrałem i tyle ważnych rzeczy nie nagrałem, więc zawsze sobie odmawiałem, żeby zacząć nagrywać. I mówiłem, dobra, zrobiłem to, to już nie będę robił żadnych takich rzeczy, przecież zrobiłem swap silnika, to przecież nie będę nagrywał, bo już w sumie zrobiłem najważniejsze rzeczy i nie będę tego robił drugi raz, tak? Może teraz nie swap, ale remont, bo ktoś nie sprawdził pompy olejowej i pompa olejowa zatarła cały silnik. Ale przechodząc do meritum, o co chodzi? Dlaczego tutaj tak to wszystko wygląda? Otóż w czerwcu zakończyłem, powiedzmy, swap silnika i naprawdę skończyłem swap w październiku 2021, ale nie chciał odpalić silnik, okazało się, że nie zrobiliśmy luzów zaworowych, nie było kompresji i to wszystko trwało, tak naprawdę przez całą zimę auto stało, bo nie miałem gdzie tego robić, dopiero tam kwiecień, maj, czerwiec się zebrałem, w czerwcu faktycznie auto przyjechało tu do mnie. Zrobiłem całe wnętrze, wyprałem sobie, wyczyściłem i tak dalej, no i jeździłem autem, od tego czasu docierałem silnik, no ale pojawił się problem uszczelki od miski, która pękła praktycznie w momencie, kiedy dotarłem silnik i jechałem zrobić jeszcze raz luzy zaworowe, to wtedy pękła uszczelka miski. I od tamtego pięknego dnia pękanie uszczelki to zaczęło mi towarzyszyć praktycznie co tydzień, co 2 tygodnie, czasami nawet w ciągu 15 minut od założenia ta uszczelka pękała. Ja zaparcie próbowałem dojść, jak zrobić to dobrze, dokładnie. Wszyscy dookoła mówili, że dokręcają na rękę i na oko. I wydaje mi się, że taki sposób jest najlepszy, bo w momencie, w którym <laughs> naprawdę założyliśmy uszczelkę na oko i okazało się, że siadła ta uszczelka w końcu. Różne uszczelki, różne sposoby, daliśmy tak na oko, po prostu jak ona wychodziła z tej miski i siadło. Ale był to też moment, w którym tak naprawdę mi od, kurde, <laughs> 2 miesięcy czasami mrugała mi lampka od ciśnienia oleju. No i to właśnie była ta wcześniej wspomniana pompa. I w dzień, który założyliśmy uszczelkę, okazało się, że pasuje. Sprawdziliśmy ciśnienie oleju miernikiem i okazało się, że ciśnienia nie ma. Więc trzeba było otworzyć silnik. Więc płaczem ściągałem tą miskę, żeby wyciągnąć uszczelkę, znaczy wyciągnąć uszczelkę, żeby zajrzeć do silnika, tak? Zdjęliśmy wszystko od spodu. No i oczywiście czekały na nas same przyjemności. Panewki wyglądały Nie za ciekawie, jak na panewki, które zrobiły <laughs> 4000 od remontu silnika. Wał, jak wyglądał po zrobieniu 4000? Nie mówiąc o wałkach u góry. Też nie wyglądały za ciekawie. A no i pierwsze co to wyjęliśmy pompę oleju, rozebraliśmy pompę oleju. No i pompa oleju nas nie rozczarowała, wyglądała jak tarka do ziemniaków. No i w skrócie mówiąc, został zrobiony remont, a ja przez 4000 km zacierałem wyremontowany silnik. Człowiek uczy się na błędach. Ale dlaczego samochód jest w folii od góry? Dlaczego siedzę w jakimś garażu? Dlaczego właśnie oglądasz ten film i dlaczego ja właśnie siedzę na tym oto fotelu z Peugeota 106? Otóż od razu padła decyzja, że silnik idzie do remontu. Wyjęliśmy silnik, pojechał do szlifierni, no i auto stoi. No i ja miałem w planach, żeby na zimę zakonserwować podwozie. No więc zaczęliśmy rozbierać, zacząłem rozbierać tutaj samochód. Rozebrałem tutaj wszystko, żeby móc zabezpieczać podwozie. No i tak zacząłem rozbierać i mówię, kurczę, to zawieszenie trochę przeszkadza. Może bym rozebrał zawieszenie. No ale jak rozbierać zawieszenie, to zawieźć je do wypiaskowania, włożyć poliuretan. No dobra, niech będzie. Rozebrałem zawieszenie, pojechało do piachu i tak powiedzmy z każdą decyzją zostało ściągnięte prawie wszystko z podwozia. Tak to wygląda na ten moment. Szybki update, bardzo szybki. Tutaj wiszą zwrotnice, które są zafertanione. Jak nie wiecie, co to jest fertan, moi kochani, to jest właśnie fertan. To jest konwerter. Ja nie wiem, czy widzicie, ale to jest konwerter, nie widać, cholera. Ale ogólnie właśnie na takie elementy jak zwrotnice, je odczyścimy tak pobieżnie z rdzy i nakładamy na nie fertan. On się fertani przez jakiś czas. Im lepiej, moim zdaniem, tym dłużej. Można sobie zostawić na parę dni. To też zależnie od temperatury. Mamy teraz listopad, prawie grudzień, także zostawi to już sobie wisi tutaj tydzień albo dwa. I będę dzisiaj to malował podkładem i długo się zastanawiałem, czym to w końcu malować, ale po prostu jak mamy fertan, damy zwykły podkład antykorozyjny. Świetnie, że ostrość w tym aparacie działa. Jest mi bardzo miło z tego powodu. O, dziękuję. Podkład antykorozyjny. I potem na to poleci czarny lakier. Także tak, tutaj to czarne coś to jest bak. I jest z korzystniejszego profilu teraz, bo od drugiej strony jest fatalnie. Bak był w takim stanie, że też został lekko oczyszczony i zafertaniony, także on też się będzie fertanił. Tutaj, tu już widać, się zrobił taki niebieskawy. Tutaj jeszcze ten fertan jest z wczoraj, a ten już ma 2 dni. Także on już się tutaj ładnie fertani. Potem poleci na to podkład i jakaś może masa. Tutaj mam wieszaczki. Centrum dowodzenia. Jak widzicie, leżą tutaj odebrane dzisiaj elementy. Zaraz je będę układał na półeczkę. Są to elementy zawieszenia. Wszystkie na czarno. Tutaj widzicie, wszystko tutaj elegancko, ładnie. O, jest ostrość nawet, świetnie. Nie tam, tutaj, tutaj. O, tak. Ładnie na czarno te elementy. Tutaj mamy dwie Przedni stabilizator i tylny stabilizator, drążki, także one poszły w biel. Tak naprawdę chciałem, żeby te belki, żeby całe zawieszenie było białe, bo strasznie mi się podoba biały, ale jakby utrzymanie pewnych rzeczy w czystości jest. Jakby pokrywa zaworów, mam białą pokrywę zaworów, strasznie mi się to podoba, ale też ona łatwo się brudzi. No ale powiedzmy są rzeczy, które można w miarę sensownie czyścić, a całe białe zawieszenie mija się trochę z celem, bo będzie brudno i będzie prześwitywać biała farba. A tak to drążki będą idealnym akcentem do tego podwozia, którego nikt i tak nigdy nie zobaczy. Tutaj mamy woreczki z częściami, tutaj widzicie na przykład są lewa łapa silnika od skrzyni, tutaj są śrubeczki. Jak widać, śrubeczki są w ocynku. Tutaj mamy części od Bobr Garage, śrubeczki do ustawiania zbieżności w tylnej belce. Nowiutkie, eleganckie. No i tu siedzi poliuretan cały i białe przewody hamulcowe, co jest dość ryzykowne, ale jak mam białe te drążki stabilizatora, to też białe przewody będą fajnie wyglądać. Ale tutaj widzicie, coś tak się świeci, tutaj mieni. Ogólnie to jest wlew paliwa, on powinien być o tak, w tą stronę. Tutaj wlewamy paliwo do środeczka. O, ostrość, fenomenalnie, dziękuję. Tu mamy wlew paliwa i on tam wchodzi do baku i widzicie, on jest cały w ocynku. Jakbym wam pokazał oryginał, to byście się wystraszyli i uciekli, bo wyglądał fatalnie. Ogólnie tych worków jest dużo i schodzi tych worków trochę, bo kupiłem parę paczek, ale potem siadacie do auta, bierzecie sobie woreczki i wyciągacie rzeczy, składacie. Nie ma jakiejś w ogóle, szkoda w ogóle czasu i gubić to wszystko, rozwalać to po całym warsztacie. Tak naprawdę jeszcze dzisiaj mam pogrupowane, siadłem i pogrupowałem moje woreczki, bo przecież jak można, tutaj są elementy gotowe do mycia. Tutaj są woreczki, które rzeczy poszły dzisiaj do piaskowania, a tutaj są rzeczy, które jeszcze pójdą do ocynku. I tu są jeszcze dwa takie wolne woreczki. To są rzeczy, które muszę tak naprawdę wymyśleć, co z nimi zrobić. Dobrze, załadujmy te elementy zawieszenia. No jak widzicie, wszystko tutaj sobie pięknie znalazło miejsce. Myślałem, że tam się nie zmieści, ale półeczka mi troszkę pomogła, także... Dobra, zwrotnice dziabnięte. Oczywiście, o, ładne takie. Nie pomalowałem tego. Zaraz to poprawię. Dobrze, że jeszcze na to spojrzałem. Da, bo za to trzymałem palcem. Przyznaję się bez bicia. Pieprzyłem. Ale właśnie robiąc to, naszły mnie dwa pytania, jakie możecie mieć w sumie. Po co to maluję i dlaczego nie oddałem tego do piaskowania, tak jak elementy zawieszenia? A druga sprawa, dlaczego Zostawiam, widzicie tutaj takie oto osłony tarcz hamulcowych, które jak widać są no, pogryzione, zeżarte, dziurawe i ogólnie stare. I pierwsza sprawa jest taka, że nie oddawałem, można oddawać zwrotnicę do piaskowania, tylko właśnie musiałbym zdjąć te osłonki, a mam też jakby włożone piasty z łożyskami, więc musiałbym je wyprasować, a w sumie to chyba łożysko, już nie pamiętam jak to tu śmiga, czy coś z łożyskiem wychodzi, czy nie, ale ogólnie musiałbym wyjąć coś, czego nie chcę wyciągać, także maluję. I też jeżeli chodzi o te osłonki, to nie ma takich osłonek, żebym sobie mógł pójść do sklepu i poprosić o osłonki do Hondy Prelude, 91 rocznik, to nie ma takich, także zostają takie, no i tak mi nie robią roboty. Tutaj są jakby, one są super, one są super, ja miałem gorsze w czerwonej, tutaj są super, także tylko to zamalować, na podkład potem wleci lakier i zwrotnice będą tak naprawdę gotowe. O, tu piękne kwiatki, florystyka, żeby nie było, wiadomo. Jeszcze mam tutaj takie elementy tylnego wahacza. To jest taki sworzeń i to też jeszcze teraz pomaluję. Jeszcze poprawię tamten element i te dwa pomaluję. I tak naprawdę na dzisiaj to chyba będzie tyle z roboty, bo bak się musi sfertanić. Także robię dalej.
Tak przyjaciel mój rzekł kiedyś, dziś go nie ma.
Podsumowując dzisiejsze prace, robię to już dość długo i w końcu chciałem to nagrać i zrobić coś z tego i może publikować takie filmy i wrzucać coś takiego i dzielić się tym, co robię. W sumie jakby mam tą kamerę tutaj, jak przyjechałem tutaj od 3 dni, już ją tak zabrałem, żeby coś nagrywać. Faktycznie kumpel mówi, weź nagrywaj to, bo robisz to tak spoko. I ja mówię, dobra. I dzisiaj przyjechałem z tymi wszystkimi elementami i miałem takie, Boże, w sensie chciałbym o tym porozmawiać i pogadać i tak dalej, z kimś się tym jeszcze podzielić. Ja bym się już nie podzielił z wystarczającą ilością osób o tym. I jakby szarpnąłem tą kamerę i mówię, gadaj, gadaj, gadam do tego, gadam do tego. <laughs> Także cieszę się, że w końcu nagrywam coś. I to będzie początek, bo to jest właśnie najgorsze, że robiłem już wcześniej i jakby wydawało się, że no zrobiłem, nie nagrałem, nie zrobiłem z tego filmu, trudno, szkoda, tyle, co nie? A jednak się okazuje, że jakby nawet jakbym teraz zaczął nagrywać tylko na przykład za parę miesięcy, to na pewno byłoby coś ciekawego, co bym robił i mógłbym nawet zacząć od tamtego momentu, także zaczynamy dzisiaj w środku, kurde, prac, które są tutaj i nie uwieczniam ich od samego początku. A czy mam jakieś zdjęcia, filmiki, tak, ale nie mam takich materiałów. Dużo jest rzeczy do zrobienia, mam tutaj taką całą listę, także w sumie teraz przez ten weekend, jak tutaj byłem, przegłuby wewnętrzne zostały zrobione, bo obydwa były wypierdziane trochę. Też ogólnie problem, żeby znaleźć części, nie jest tak łatwo znaleźć części do 300-letniego samochodu tego typu. Także troszkę szukania, googlowania, Numerów części, wymiarów, ale udało się znaleźć. Założyłem, pasowały tak. Także to się udało zrobić. Miałem tutaj jeszcze napisane podkład na elementy i mogę to odhaczyć. Nie mam długopisu, ale może być ołówek. No, także tak, no next time będę odbierał silnik, bo dzisiaj mi się nie udało odebrać silnika. Także będę odbierał silnik. Będę musiał wszystko umyć, bardzo dużo rzeczy w sumie, chociaż nie aż tak dużo, ale będę musiał wszystko wyszorować w dimerku. No i potem pojadę składać silnik. Składałbym go sam, ale wolę, żeby mechanik miał na to oko. I robię to już drugi raz, ale wolę mieć taką pewność, fach w ręce, niż robić to tutaj i coś spieprzyć i coś źle zrobić. Także w sumie to tyle. Tak naprawdę na tym kanale nie znajdziecie żadnych interesujących treści. Jeżeli chodzi o filmiki z Counter Strike'a, to jakby dajcie sobie siana, ja ich też nie będę kasował, bo mam do nich sentyment i ten, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć czerwoną, to mam filmik z czerwoną, który powstał. Na tak naprawdę rok z czerwoną preludą, ale potem się podziały różne komplikacje i teraz jest srebrna. Także mamy srebrną, działamy, będzie konserwacja podwozia, składanie zawieszenia, wkładanie poliuretanu, składanie silnika, wkładanie go do komory. Więc jakby dużo ciekawych rzeczy, mam nadzieję, będzie. Będę mógł się podzielić sobie moją wiedzą i doświadczeniami, bo to też spoko, bo jakby możecie sobie też robić to sami, nie musicie, nie wiem. Znaczy, nie jest to jakieś takie strasznie trudne, trzeba chcieć po prostu i próbować i mi się wydaje metodą prób i błędów, tak jak u mnie to trochę wychodzi, może to jest troszkę droga naokoło i dość kosztowna droga. <laughs> To jakby mam tą wiedzę i tą zajawkę i chcę się nią po prostu z wami podzielić, także dobrze, zajebiście, filmik nagrany, elegancko, wracam do domu, bo mam jeszcze inne rzeczy. <laughs> Jak tylko mam chwilę, to tutaj przyjeżdżam, ale no, widzimy się następnym razem, a następnym razem możliwe, że będziemy robić, nie, następnym razem będziemy odbierać silnik, także będziemy odbierać silnik, przywieziemy go tutaj i będziemy popychać kolejne rzeczy, bak i tak dalej. Dużo, dużo fajnych rzeczy. Dużo fajnych, dużo fajnych rzeczy będzie w ogóle, tak, jakby, a w wakacje będzie więcej filmików, to jest taki rolling joke, który już wam może teraz sprzedam na szybko, że jak nagrywałem jeszcze Minecrafta na tym kanale, to właśnie nagrywałem, powiedziałem w jednym filmiku, że w wakacje będzie więcej filmów, no wiadomo, w wakacje możesz siedzieć na kompie cały czas, nie ma szkoły. No i to był jeden z ostatnich filmików na moim kanale i potem już przestałem nagrywać Minecrafta, także wakacje będzie więcej filmików, tak. Także tak, jak macie jakieś pytania, <laughs> to możecie napisać w komentarzu. <laughs> No, także do zobaczonka, bajo. Siemano.